Na dzisiejszej konferencji mówiłem o datafikacji w sektorze energetycznym, a więc o procesie wykorzystywania, monetyzowania informacji, danych wcześniej w procesach technologicznych i w procesach przemysłowych i w procesach biznesowych w polskim sektorze elektroenergetycznym. I na czym to dokładnie polega? Więc w każdym elemencie łańcucha wartości w systemie elektroenergetycznym, w przedsiębiorstwach i na rynku energoelektrycznym w Polsce mamy do czynienia z olbrzymią ilością danych. I to jest stan, który będzie się zwiększał, pogłębiał, czyli tych danych będzie coraz więcej. I głównym wyzwaniem, poza oczywiście wyzwaniami środowiskowymi, politycznymi, geopolitycznymi, głównym wyzwaniem technologicznym polskiego sektora jest wykorzystanie, właściwe wykorzystanie danych, które ten sektor już dziś generuje, a które za chwilę będą w znacznie większej ilości generowane przez cały łańcuch wartości sektora. I wskazywałem na fakt, czy sektor ma narzędzia do tego, aby ten proces datafikacji efektywnie, yy, efektywnie wykorzystać, efektywnie zarządzać. Podałem śmiałą tezę, że w mojej ocenie tak nie jest, że zamykanie się dzisiaj sektora wciąż jeszcze na narzędzia on-premise i nie wchodzenie w tę taką tak zwaną zaawansowaną analitykę, rozwiązania chmurowe, rozproszone, już dość sprawdzone w innych branżach, choćby w branżach finansowych, a więc czy telekomunikacyjnych, więc w branżach również regulowanych, na co powołuje się często, powołują się często przedstawiciele sektora, wskazuje, że to jest czas i miejsce na to, żeby nie tylko już rozmawiać o narzędziach cyfryzacyjnych w sektorze energetyki, o narzędziach zaawansowanej analityki i sztucznej inteligencji, ale wreszcie je wdrażać. I pokazałem konkretne przykłady, począwszy od wytwarzania energii elektrycznej, czy to konwencjonalnie, czy O Z E, aż poprzez przesył, dystrybucję, czy handel, czyli obrót energią elektryczną do odbiorców końcowych, odbiorców przemysłowych, gdzie w których procesach i w których elementach łańcucha wartości, w których procesach na koniec dnia można te dane efektywnie wykorzystywać, stosując algorytmy w chmurze obliczeniowej, big data i narzędzia business intelligence. Bardzo dobrze oceniam grupę docelową. To znaczy jest to konferencja, która ściąga przede wszystkim, przyciąga przede wszystkim decydentów sektora. A więc mimo że konkurencji na rynku konferencji, eventów dla sektora energetycznego jest wiele, to Europower trzyma ten ważny poziom dyskusji, która jest zarezerwowana dla executive level. Czyli to tutaj dyskutuje się o przyszłości sektora. I to, co trzeba podkreślić, najczęściej te dyskusje mają swoje odzwierciedlenie w decyzjach, które w niedalekiej przyszłości dotyczą polskiej energetyki. A to się dzieje dlatego, że potraficie Państwo zaprosić decydentów nie tylko z grup energetycznych, co jest oczywiście bardzo ważne, ale przede wszystkim, zwłaszcza w pierwszych dniach każdej edycji konferencji, przede wszystkim decydentów na poziomie ministerialnym, a to, czyli regulacyjnym. A to oznacza, że decyzje czy zapowiedzi pewnych decyzji, które padają na Europower, najczęściej mają swoje odzwierciedlenie w rzeczywistości i my jako dostawcy i uczestnicy Tych, tych projektów transformacyjnych w polskim sektorze energetycznym postrzegamy, a mówię za siebie osobiście, postrzegam konferencję jako taką platformę nie tylko wymiany myśli i poglądów, ale przede wszystkim platformę, na której decyduje się, czy też dyskutuje się o niedalekich decyzjach, które w sektorze po prostu wystąpią.